W dzisiejszym odcinku E trzydzieści sześć, ale nie zwykłe E trzydzieści sześć, bo E trzydzieści sześć z bardzo ciekawą historią i z jeszcze ciekawszym właścicielem. Przedstawiam Wam trzysta osiemnaście I S Motokuncika.
Look me in my eyes, you can try me if you want.
No i co więcej potrzeba do szczęścia? I S-ik, <laughs> dwóch po kurde.
No i zobacz, dwóch gości jedzie, którzy... I cały czas mamy takie banany, nie?
Look, I'm in a solid state, we ain't got the same drive. I know it's hard for you, these moments make me feel alive.
No jak widziałem, że tam trzy koła się odkleiły, no to od razu powiedziałem, latający kunconek.
<laughs>
<laughs> I miałem ciary, wiesz.
No ty w lotach jesteś dobry akurat. Jak się trzyma? O kurde, ty.
Człowiek, co?
Ja nie mogę.
Time will only tell, you can try me if you want. Life can get real crazy, you can try me if you
<laughs> Siema.
<laughs> Cześć.
Ale fajnie, że mnie odwiedziłeś. <laughs>
A ty jesteś fanem E trzydzieści sześć.
No pewnie, że jestem. Y, przyznam szczerze, że nie śledziłem dokładnie całego projektu. Wiem, że kupiłeś go na Auta C H, wylicytowany, lekko uszkodzony i cała metamorfoza w ogóle i playlista jest na kanale u Adama, także zachęcam, jak ktoś jeszcze nie widział. No i Adam mnie dzisiaj odwiedził, żebym się, podobno mogę się przejechać, tak? Tak jak kiedyś Caymanem się przejechałem, więc dzisiaj będzie podobnie.
Tak, no.
Trochę mniej koni mechanicznych, ale chyba jeszcze więcej emocji, bo ja to się tak jaram tymi E trzydzieści sześć. <laughs> Jeszcze I S w ogóle, przecież my w naszym zespole wyścigowym dawno temu też mieliśmy I S-a trzysta osiemnaście, co prawda sedana, zrobionego na wyścigówkę.
Tak.
Ja mam taki sentyment do tego auta, kurczę, to tak jeździło. Moje pierwsze kółko na Nürburgringu, na Nordschleife było właśnie w I S-ie.
W deszczu.
W deszczu, no.
Moje też.
I kupa w majtach, totalna, nie?
<laughs> Tak.
Dobra, opowiadaj. Kupiony za jakieś grosze, jakieś grosze.
Jakieś grosze, ja, ja już nie pamiętam.
Jak on był uszkodzony? Coś tu z przodu miał chyba, czy z boku?
Wiesz co, był bardzo, raczej bardzo, ten błotnik był uszkodzony, wgnieciony, tak że był sworzeń w wahaczu urwany i koło leżało.
Mhm. A, okej.
I tak naprawdę jak auto przyjechało, to wymieniliśmy sworzeń i już był mobilny. Odpalał i mogliśmy jeździć, nie?
Spoko.
Błotniki kupiłem oryginalne B M W w serwisie, w A S O. A to dlatego, że nie mogłem kupić używanych, bo chciałem kupić używane, ale oryginalne.
Proszę.
Ale że to jest przedlift, no to y, tu nie ma, wiesz, bo polift miał już tutaj...
A, no tak. No, stoi tam mój.
Yy...
Zobacz, jaki przy, przykurzony, kurczę.
A, sto, no właśnie, stoi. A i twój jest właśnie polift, nie?
No tak, bo mój jest dziewięć osiem rok, nie?
No, no właśnie, i się różni też nerkami.
Tak, no.
Także część rzeczy kupiłem w A S O.
Czyli to jeszcze Waso dostępne było w ogóle, super.
Tak. Część rzeczy kupiłem w A S O, część kupiłem, udało mi się kupić na przykład ten cały nosek, musiałem, bo on też był uszkodzony.
Aha.
To musiałem też kupić y, kierunkowskaz. I kierunkowskaz musiałem kupić oryginalny B M W, bo jak kupiliśmy depo, bo tu wszystkie lampy są depo założone, ale bardzo ładnie to wygląda, to ym, depo nie współgrało z depo.
Mhm, mhm, mhm. A, proszę.
<laughs> Kupiłem też cały zderzak M-pakiet, udało mi się kupić też na znanym portalu internetowym.
<laughs> Aha.
A, czyli no właśnie, bo wjechał M-pakiet, bo to nie było M-pakiet, nie?
Wjechał... Y, tu był taki pół M-pakiet, czyli listwy wszystkie miał y, normalne, y, miał nakładki M-pakietowe i miał zderzak M-pakietowy.
Wcześniej. Pół M-pakiet? A. No. Okej. A, okej, okej.
I ja postanowiłem zrobić go zewnętrznie M-pakiet, aczkolwiek to jest też nie do końca jest taki stuprocentowy i ortodoksi, y, wiesz, jak, jak na mnie.
Mhm. No to win policaj.
O, tak, ale wiesz, ja uważam, że auto ma się podobać przede wszystkim właścicielowi.
No, podstawa. Dla kogo to robisz?
I
Dla tych ludzi, co komentują, czy dla siebie?
nie, robię dla siebie.
No właśnie.
I na przykład ta, tak samo te y, felgi Motorsport to nie są oryginalne Motorsport, bo Motorsport miał napis al, Motorsport jako jeden, jedno słowo, albo nie miał i miał znaczek M-kowy, nie?
Aha. Mhm, mhm.
I były jeszcze takie, które miały więcej tych koniczynek, nie?
Mhm, mhm, mhm.
W każdym razie, ale ja kupiłem te felgi przede wszystkim dlatego, że mi się podobają wizualnie i mają duży rant.
No, no i widzę, że jest przód, tył taka sama szerokość chyba, tak?
Taka sama szerokość i jak założyłem, to mi się to bardzo spodobało.
Mhm.
A dodatkowo w tym samochodzie założyłem cały układ hamulcowy z trzysta trzydzieści. E czterdzieści sześć.
Właśnie widzę, że jakaś ta tarcza wielka.
Zobacz, włożysz tu klucz.
O kurczę, jak na styk wszystko, wow. To naprawdę na żyletki.
Na żyletki, dokładnie.
To musi hamować.
No to zobaczysz, tu tylko... Ale ja sam się nie hamuję, daj spokój, się nie hamuję.
No właśnie, gdzie się hamuje jesem, no.
Listwy są z zamiennika, dlatego jest znaczek M trzy, a nie samo M.
Tak, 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 tak.
I nawet mnie policja zatrzymała i myśleli, że to jest M K.
<laughs>
Yy, tak, a zatrzymali mnie, bo im się auto spodobało i byli zaciekawieni, jak udało mi się zarejestrować ten samochód na żółte tablice. No i w, tu w tym miejscu chcę powiedzieć, że po prostu auta kropka c h mi w tym pomogły.
A, super.
Bo nie jest teraz tak łatwo y, auto, y, które ma trzydzieści dwa lata, zarejestrować na żółte tablice, bo te rzeczy, te po prostu mm, wiek się przesunął, bo to...
Aha. No, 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 to się pozmieniało, to jeszcze zdążyłeś po prostu, tak?
Dokładnie, nawet jak byłem teraz na Nürburgringu, to jeden Niemiec mnie zaczepił i się pyta, co to za tablica. Ja mówię, że to historyczny samochód, bo wiesz, to ja też po angielsku wiesz, jak mówię, nie?
<laughs>
Ale dogadałem się i on powiedział, że w Niemczech jest czterdzieści lat.
O, okej.
Także to nie tylko jest to, że w Polsce zmieniają.
No ale tam to też mogli cię mylić z Holendrem, nie? Bo <laughs> żółte tablice to albo z Anglikiem.
Tak, tak, albo z Anglikiem, nie? Bo tam jest y, tył ten.
No właśnie, bo byłeś ostatnio na ringu, widzę, wleciała.
Byłem na ringu i oczywiście jest kupiona naklejeczka, no i, i nie śmiałem się jej nakleić przed.
No, nie wolno. Nie, dopiero jak zrobiłeś kół.
Dopiero jak zrobiłem, przejechałem, dopiero nakleiłem.
I jak to było w końcu? Ty go polakierowałeś dookoła, tak?
Tak, oprócz dachu, dlatego że mm, Łukasz y, jak to obejrzał, to mówi, nie, nie, Adam, to musi być ten.
Całego? Okej.
I jeszcze mówi, Adam, poproszę listewki, poproszę to, poproszę tamto, człowieku.
No kurczę, tu wszystko jest jak nowe, te gumki, uszczeleczki.
Poproszę tutaj popękane, to poproszę.
A, bo to zawsze pęka też, nie? Ta naokoło.
I szczerze przyszedł ten, taki, taka chwila, że przestałem liczyć, ile mnie to kosztowało i nie jestem w stanie ci nawet powiedzieć. No serio, no.
Ja pamiętam, jak na początku projektu mówiłeś, że nie, to taki prosty projekt, tam nie chcę inwestować dużo, tylko żeby go zrobić, żeby jeździł. Ja wiedziałem, jak to się skończy, za długo cię znam.
Za długo cię znam, no.
No i chłopaki dodatkowo zrobili mi półeczkę, bo była, wiadomo, wiesz jak to wyglądają te półki.
Aha. No, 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 no.
Yy, środek postanowiłem zostawić oryginalny taki jest, aczkolwiek na początku chciałem, wiesz, na początku wiesz jak jest, kubły, to, tamto.
Wszystko tak, no.
Ale zostawiłem, bo on mi się w ogóle spodobał, mimo że, że, mimo że ma takie, wiesz, yy, yy, ale to wszystko, wiesz, kierownicę zmieniłem, bo mi się nie podobała ta kierownica taka jak W trzydzieści cztery, ta, taka wielka.
Aha. A w ogóle zadbany ten środek. No gdzieś tam ma, ale fajnie to wygląda ten. Aha. Mhm, mhm, mhm.
To w ogóle było y, brzydkie.
Ta, też nie lubię tej.
I wnętrze zostawiłem nie M-pakietowe, dlatego też kierownica jest bez znaczka, bo były takie same ze znaczkiem. A tu jest taka.
Mhm, okej.
Podsufitka już była tam zrobiona w Szwajcarii, tak jak jest jakiś taki, wiesz.
Aha, taki ala Alcantara.
Tam są jakieś niedociągnięcia, ale postanowiliśmy wspólnie z Łukaszem, że zostawimy, bo to nie jest źle.
Aha, aha. Robisz? Nie, no dobrze to wygląda.
Nie jest źle.
Dobra, pod machę zaglądamy, najważniejsze.
Pod machy, tak jest, dawaj, kurna, nie ma co.
Zegary piękne.
Zegary to też stuningowane przez yy, jakiegoś Szwajcara,
No bo przez Szwajcara jeszcze? No właśnie widzę, że taki prawie M K, no. <laughs>
ale, ale się kręci do siedmiu. I dzisiaj poproszę cię, żebyś tak pociągnął, bo tam po siedem tysięcy ma być.
No. Bardzo chętnie.
Yy, tak. Tutaj z elementów nowych, no to są tylko tak naprawdę śrubki. Nowe są zabezpieczenia, bo wiesz jak to wygląda, to nie było drogie, nowe zamki.
Mhm. Ta.
No lampy już mówiłem, a reszta jest oryginalna. Ja tu tylko zrobiłem serwis olejowo-filtrowy.
Reszta ten. Mhm. Gletscher Blau.
A Gletscher Blau, o, tak.
Piękny jest ten, piękny jest ten y, kolor.
Ten kolor to jest petarda, nie?
Nie, no zajebisty jest, super. A, <clears throat> a no właśnie, tak, I S C.
Zawieszenie I S C sobie założyłem. W ogóle wiesz, nawet z tobą rozmawiałem, myślałem o Olinsie, ale jak sobie pomyślałem, że to mam włożyć zawieszenie, które jest to taka sama wartość jak tego samochodu, to mówię nie.
Nie, no nie ma też co przeginać, nie?
I, i szczerze, na tym Olinsie ile bym na Nürburgringu urwał? Sekundę, dwie?
Pewnie tak.
<laughs> No właśnie, no to wiesz.
A co mechanicznie? Coś y, robiłeś?
Nic, kompletnie nic.
Nic?
Wiesz jak to na początku, to zrobię, tamto zrobię, no ale ten, ale ten silnik chodzi, człowieku.
Ostry wałek, coś, nie? A ile tu w ogóle jest przebiegu?
dwieście siedem już.
A, ju, już.
cztery tysiące ja zrobiłem, przepraszam.
No to niedużo. <laughs>
<laughs> Przy tym przebiegu nie ma to znaczenia.
Czyli miał ponad dwieście, tak czy inaczej.
dwieście trzy dokładnie miał, bo nawet dokonałem wpisu w system B M W ręcznie, bo nie można już tych y, rzeczy robić, ale ręcznie możesz wpisać.
Aha, aha. Tak? Aha.
Wpisałem sobie serwis, wymiana zawieszenia, hamulców, że jak ktoś kiedyś ten samochód kupi i sprawdzi go z winu, to będzie w historii, że u Kunca było robione.
Proszę. Cała historia jest. <laughs> Kurczę, to jest tak wdzięczny silniczek.
A i akumulator, no akumulator musiałem ten. A tak, a tak nic więcej, nic więcej, no.
Aha. No proszę. No dobra, ale <laughs> nic więcej, ale z tego co pamiętam, to szpera wleciała, nie?
A tak, no sfera wleciała z, ze skróconym przełożeniem, więc ten samochód maksymalnie pojedzie dwieście dziesięć.
<laughs> Aha.
Zresztą zobaczysz, jak jedziesz, nie wiem, sto dwadzieścia, to to on ma chyba cztery i pół tysiąca, ale jak jedziesz te sto dwadzieścia na piątym biegu, to klepiesz taką, uh, On jedzie, no będziesz, znaczy, wiesz, no ostatnio widziałem, jeździłeś jakimś tam Ferrari, Lamborghini, więc to nie zrobi na tobie wrażenia.
Kury. Nie, bo ja myślę, że zrobi większe właśnie, tak, tak, myślę, że tak właśnie będzie, no.
Ale ja myślę, że będziesz miał takiego banana, no.
Czyli mamy szperę, tak? Yy...
Nowe sprzęgło też wleciało, bo jak zacząłem nim jeździć, to się podślizgiwało, a okazało się, że wysprzęglik nie wyrabiał na robocie i była podtarta tarcza, nie?
Sprzęgło, no. Mhm.
Więc to wymieniłem hamulce. Opony też od firmy, z którą współpracujemy wspólnie, rzetelnej, tak?
Tak jest. Polecamy, polecamy jak najbardziej.
Polecamy.
Sklep opon kropka com.
Też, zresztą te, te dostałem do testów.
Kumo wleciało. A, bo wy testowaliście na ringu właśnie.
Te właśnie tak.
No i jak to się spisało?
No wie się to człowieku, tu, tu buda odleciała, opony zostały. <laughs>
A tu jeszcze ten lip taki, nie? Chyba powinien być w pakietowym tym.
Był, był, ale tego nie założyliśmy i na razie zostało tak.
Okej.
Wiesz co, ja to zrobiłem też celowo, żeby jak pojadę na Nürburgring, żeby tego nie urwać.
Żeby na karuzeli nie zostało.
I tak naprawdę nawet on jest, on jeszcze, jeszcze niżej można by go posadzić.
Mm. No nie jest jakoś mocno tam.
Ale ja, wiesz co, wybrałem taki kompromis pomiędzy jazdą taką na co dzień, żeby mógł przez hopki przejeżdżać, a, a mógł pojechać na, na tor i nie musieć regulować, nie?
Mhm. No tak, tak, żeby było komfortowo.
A tutaj zobacz, jak było na ringu.
Aha. A, no właśnie widzę.
Zobacz, jak na ringu było.
Właśnie widzę, że no, tutaj trochę, trochę przytarć było, czyli przeciążenia były.
By było naprawdę. Było.
<laughs>
<laughs>
No i tłumik, tak? Też.
I tłumik, tak. I tłumik poszedł z trzysta dwadzieścia osiem z takiego, ale jak go założyliśmy, bo on jest połączony takim, nawet to nie jest X-Pipe, bo idzie z jednego na dwa, to nie wiem, jak to nawet nazwać.
O, czyli z takiego. Y.
I, no, o, o, Y, o, proszę pana.
<laughs> No, <laughs> kurwa.
I jest tak profesjonalnie zrobiony i musieli usunąć taki mały tłumiczek, który był w I S-ie.
Mhm.
No i zaczął się tak wydzierać, że ja mówię, nie, ja tak nie chcę. Ja już wyrosłem z takich głośnych samochodów, proszę mi to zmienić. I dołożyli mi środkowy i jest po prostu petarda.
A, tak?
On z zewnątrz bardzo ładnie brzmi, jak go przegazujesz, fajnie pyrka, a w środku jest cichutko.
Dobra, siadamy, jedziemy, bo ja już się nie mogę doczekać, zaraz posłuchamy.
Tak, tak jest, tak jest.
Time will only tell. You can try me if you want. Life can get real crazy. You can try me if you want. We gon' find out soon. We gon' find out soon.
Dobra, ruszamy. Maszyna rozgrzana, przyjechałeś, to zaraz można kłaść, nie?
Tak jest, tak, od razu można kłaść.
Oporowo.
I odcinkę ma fajną.
Tak?
No.
<laughs> Zaraz sprawdzimy.
A i co fajne, fajne tutaj jeszcze jest, że tu jest ta wersja bez dwumasu, jest jednomasowe yy, koło zamachowe, więc on też fajnie przepina te biegi, nie?
A, okej. Aha, aha.
No troszeczkę będziemy podskakiwać, ale nie ma, nie ma dramatu, nie?
No, ale to i tak myślałem, że będzie większa taczka.
Tak?
No, całkiem, całkiem.
Oczywiście jest na miękko ustawiony.
Mhm, mhm.
Jak wjechałem na tor, to ustawiłem na full y, twardo i tak było, powiem.
Tak, było czuć.
Było czuć, tak jest.
Na karuzelę wjechałeś normalnie.
Tak! O tak było.
<laughs> Na wklepanej trui pewnie, co, tak?
<laughs> Na wklep, no tak, tak.
No.
I każdemu siedziałem na, na tym. Na...
To jest piękne.
To jest piękne właśnie w tych samochodach, nie? Mi się podoba w tym samochodzie, w ogóle auta ze Szwajcarii mają coś takiego, że nawet jak ma trzysta przebiegu, to one takie zwarte są.
To taki cały czas, no też mam takie wrażenie.
Czujesz taki, tą, że nie jest rozdygotany, jakiś taki...
Tak, tak, tak. Nie, no ten też jest taki, no.
No widzę, ty, ty, ty jesteś w, w ataku cały czas.
Już, kurde, już, już bym wyprzedzał, no. No fajnie gada, faktycznie, tak.
Wiesz, wiadomo, sześć cylindrów dużo fajniej gada, ale tu jest ten taki właśnie powyżej czterech tysięcy, czujesz taki motorsport.
No. A, no tak, no oczywiście, ale... No, no to prawda. No wiesz, no i jest też zawsze był świetnie wyważony przez ten silniczek taki, kurczę, nie?
No i przez to się bardzo dobrze prowadzi, nie?
No. A, normalnie przejeżdżamy przez progi.
Tak, tak. On jest tak ustawiony, dlatego ja go nie ustawiałem na cyckach, że tak powiem, nie?
Mhm, mhm.
A nie interesuje mnie też air-ride. No, ja nie jestem fanem, <laughs> wiesz.
No gdzie? <laughs> Ja też.
Szanuję oczywiście tych, co mają, bo to każdy ma swój pomysł jakiś, nie?
No pewnie, no każdy, każdy ma jakieś hobby, no.
Dokładnie, nie? A ja bardziej tak patrzę motorsportowo, pod takim kątem, nie? I, i powiem ci, że jak tu założyłem to zawieszenie, to też chwilę nim pojeździłem i sobie go wyrównywałem tył względem przodu, żeby balans był odpowiedni, nie? Taki balans, który mi pasuje.
Mhm, mhm. No, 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 no.
Wiesz, dlatego to jest też ważne. Wiadomo, że trzeba by to zrobić na wagach, ale ja ustawiłem samochód pod y, Kunconena.
Pod Kunconena. No i co?
<laughs> No dobrze, jak, z, jak zobaczyłem fotkę, że I S się oderwał, y, jak się nazywa to miejsce, gdzie tam skaczą te samochody na, na tym?
Dobrze się jeździ, tak? Pod ciebie? A, tam, no, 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 w, no też nie pamiętam już teraz, ta, ta, odkleił się trochę.
Jak to się nazywa? No nieważne. Widzowie będą wiedzieli. No jak widziałem, że tam trzy koła się odkleiły, no to od razu powiedziałem latający Kunconen.
<laughs>
<laughs> I miałem ciary. Wiesz, <laughs> no tak.
No ty w lotach jesteś dobry akurat, nawet na skuterach, nie?
Dokładnie, lubię, lubię polatać.
<laughs>
<laughs> No i cały czas mam y, frajdę z jazdy tym samochodem, bez względu na to, czy jadę do pracy, czy jadę na torze.
Nie no, fajnie się jeździ, on taki jest czuły, bezpośredni, fajny. A stabilizatory coś robiłeś?
Nie, nie.
To nie, wszystko seria, tylko zawieszenie, tak?
<clears throat> Wszystko serio, tylko zawieszenie i hamulce.
Mhm.
Wiesz, ten samochód ma taką moc, że nie wiem, czy jest sens aż tak y, tutaj...
No to prawda, no.
Y... On i tak w zakręcie jest przyklejony, no.
Mhm.
<laughs> Ty korci cię.
No korci mnie, no musimy parę ujęć zrobić, ale zaraz ich chyba wyprzedzę, bo, bo już tak...
<laughs>
<laughs> Muszę sprawdzić ten samochód w boju, a nie tam jechać jak...
No właśnie.
Tak to jeździł tym Szwajcar wcześniej, no teraz trzeba atakować, nie?
No właśnie, ja myślałem, że tam pojedziemy ten zakręt. No i powiem ci, też jestem miło zaskoczony, bo jak jechałem na Nürburgring, mówię, Boże, na tym przełożeniu ten samochód po pierwsze będzie palił nie wiadomo ile benzyny, a po drugie Obawiałem się komfortu jazdy, tak?
No, no, no. I jak spalanie wyszło?
No właśnie spalanie wyszło, jak jechałem do, do granicy, zgodnie z przepisami, osiem litrów.
Liczyłeś? Mhm.
osiem przecinek dwa dokładnie.
Co ty gadasz? No to, to naprawdę, jak na tak krótkie przełożenie, no bo on wysokie obroty dosyć ma, nie?
Tak, a na, na niemieckiej autostradzie dziewięć przecinek dwa.
To bardzo ładnie.
A na ringu szesnaście.
<laughs> To też nieźle. To też całkiem nieźle.
Także masz taki samochód daily, którym pojedziesz na tor i jest też oszczędny. No i najważniejsze, nie zużywa nic.
Mm.
No bo klocków nie zużywa, opon nie zużywa.
No tak, klocków, opon, nic, nie? No. To jest super. Ekonomiczny.
Ekonomicznie. A jak już masz jakiś super samochód, no to wiesz, jak tam wszystko się zjada, nie?
No, to prawda. A radochy daje, kurczę, wiesz, wcale niewiele mniej niż jakiś G T trzy R S, nie?
No radochy, tak.
Banan jest na twarzy cały czas. Nie, no on tak jedzie, kurczę, jakby był nowy, nie? Tak, taki naprawdę zwarty, fajny. Czuć, że te biegi krótkie. Pamiętasz, jakie tu jest dokładnie przełożenie?
Yy, pamiętam, yy, trzy czterdzieści pięć albo trzy czterdzieści sześć, bo tak były takie, bo nie wiem, które tam zrobił, bo w, Rekimi, w Rekinie było trzy czterdzieści sześć, a, a do E trzy sześć były trzy czterdzieści pięć, ale to nie ma znaczenia tak naprawdę, to tam nawet tego nie...
Aha. Okej, okej. No, no to, to całkiem krótko. Mhm. No tak. No. Ale to wciśnie się i w ogóle tak go trzyma ładnie, trakcja.
Do, do siedmiu ciągnij.
Ale fajna odcina szybka, no.
<laughs> No właśnie, no to jest, to jest największy fan.
<laughs> Kurczę. I to jest, wiesz, wydaje ci się, tu już odcina trója coś, czwóra, a dalej jedziemy w stosunkowo bezpiecznie, wolno, tak?
Tak.
W sumie, no.
Wiesz, jak to jest, jak, jak, jak jedziesz samochodem, który ma czterysta czy pięćset koni czy więcej, no to ten jeden dwa to jest tak, że ty walczysz tu, a tu po prostu jest taki ciach, wiesz, takie slow motion, ale to jest też przyjemne, nie?
Gnieciesz? Tak. No, no. Tak, tak, tak. No, no to prawda.
O, tam delikatnie, ale to spoko. I trzymasz go właśnie na tych obrotach cały czas i jest cały czas przygotowany do ataku, nie?
Tak, już tutaj, już wiesz, już pyk, tak, atak, atak i, i ledwo co rawkę <laughs> wyprzedzamy, nie?
Ale idzie, nie?
Ale idzie, kurde, idzie. Ale fan, kurczę. No i co więcej potrzeba do szczęścia? Jesik,
No i zobacz, dwóch, dwóch gości jedzie, którzy...
<laughs> dwóch pojebów, kurde.
I cały czas mamy takie banany, nie? <laughs> Kurde.
Czerwony mamy, ale jeszcze piątkę zapnę na chwilę.
A zobacz hamulce zaraz, zobacz.
No. O kurde, ale hamuje, skubany. No to faktycznie. Faktycznie dobre te heble.
No. I tu włożyłem w ogóle cały zestaw Brembo, wiesz, hamulce i klocki.
Aha.
I się okazało, że bardzo dużo ludzi używa właśnie klocków Brembo. Takich Brembo normalnie, nie, nie jakiś tam...
Nie jakieś tam wyczynowe, tak?
Y... I one się bardzo dobrze sprawdzają, nie?
Tak? No proszę. No to super.
A czy też się dobrze sprawdzają klocki Textara w ogóle, nie?
Mhm.
Myśmy, nawet nie wiem, czy pamiętasz, myśmy na jakiś wyścig właśnie kiedyś założyli.
Pamiętam właśnie, no, no, no.
I one właśnie bardzo dobrze wytrzymały, nie? Właśnie to tak...
Mhm.
Czasami człowiek kupuje nie wiadomo co, a później się okazuje, że można zwykłe seryjne kupić jakieś, tylko trzeba odpowiedniej marki, nie?
Tak. No, no właśnie jeszcze wiesz, w takim nie za mocnym i stosunkowo lekkim aucie, no to, to też, też inaczej, nie?
To nie ma znaczenia, nie?
Dobra, zjeżdżaj Corsa. Dobra, jedziemy prawym. Muszę tu dobrą prędkość ust- ustanowić na wejściu.
Żeby... Tak, tu trzeba dobrze pociąć.
A, akurat ktoś nam wjechał, ale dobra, damy radę.
Ale dobra, człowiek.
Nie odpuszczam nic, jak na róż.
<laughs> Dokładnie.
Patrz, już zaraz dokręcona czwóra będzie.
Zobacz, zobacz.
Jak się trzyma! O kurde, ty!
Człowieku, co?
Ja nie mogę.
<laughs>
<laughs> I siedem tysięcy i piątka, pięknie. Ale idzie.
Co?
<laughs> Kurde, ile radochy, no nie do wiary. <laughs> Ale faktycznie, no już piątka i ten.
Ale zobacz, jedziesz na tej piątce i nie musisz redukować, bo ty byś już chciał, bo ten, ale tu normalnie ten.
No. Tak, tak, a w sumie nie trzeba, no. Kurde, włącza, włącza się od razu, nie?
Tak, no, tak, tak, tak.
Kurde. Tryb wyścigowy.
Ale normalnie, wiesz, normalnie możesz na tej piątce jeździć cały czas, nie?
Nie no, ma chęć, ma chęć. Ale super się trzyma w tych zakrętach. Przyklejony tak, że...
I czuć też, że ma, ten silnik jest zdrowy, nie?
No, tak, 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 tak.
Wszystko jest zdrowe w tym samochodzie.
No to jest coś pięknego właśnie, żeby, kurczę, wcale nie potrzeba pięciuset koni, nie wiadomo czego, nie? Żeby mieć radochę.
Jedziesz na wklepanym i tylko yy, kręcisz fajerą.
No. Tak. No ale to też uczy, wiesz, właśnie szanować prędkość i tak dalej, tu, żeby być gotowym, bo później odbudować tę prędkość wytraconą, no to <laughs> chwilę musi potrwać.
No tak, tak. Wyprzedzanie to już dużo wcześniej myślisz o tym, jak, jak ten się przygotować, nie?
Tak. <laughs> Ale się trzyma, no nie mogę. <laughs> Kurde.
Super, nie?
No, w szoku jestem. Naprawdę, tyle radochy to daje, że...